Witam panie i panów w najnowszej serii o nazwie
Minecraft Unemployment News.
Po pierwsze, 27 września na kanale Minecrafta odbędzie się długo wyczekiwany Minecraft Live, na którym dowiemy się o nowym zimowym dropie, którym na pewno będzie End Update, nieprawdaż? Na moim kanale, na TikToku, jak i na YouTubie będę robił retransmisję tego live'a, gdzie postaram się tłumaczyć, co gadają, więc zapraszam na mojego Discorda po więcej informacji. Okej, a następnie... W jednym z najnowszych snapshotów do Minecrafta dodano NPC-ty. Nie, nie takie NPC-ty. O tak, te. Te NPC-ty mogą być uderzane, możemy założyć na nie zbroję, a także za pomocą komendy możemy sprawić, by chodziły. Na pewno usprawni to serwery, gdzie wcześniej takie rzeczy robiło się pluginami czy modami. Sorry. Ostatni news tego dnia pochodzi prosto z biura samego Mojangu. Kilka dni temu kilku zagranicznych twórców zostało zaproszonych do biura Mojangu. Jeden z nich musiał udać się pilnie do toalety i na jej ścianie zobaczył oto taką naklejkę. Tak, takie coś wisi w kiblu u Mojangów. Mówi nam to sporo o fabule Minecrafta, bo okazuje się, że Endermany mogą oddawać mocz, plus kanonicznie mają oni endrody. To wielki szok dla bezrobotnych. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji.